Gdy z początkiem sierpnia panują upały, to zima długo trzyma kożuch biały. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie i zapowiada się, że będzie to kolejny upalny tydzień, w którym nie możemy zapominać o podlewaniu roślin w ogrodzie, jeżeli opadów w naszym rejonie jest zbyt mało. Dotyczy to zwłaszcza roślin uprawianych w donicach, w szklarniach i pod innymi osłonami, a także roślin młodych i niedawno posadzonych lub wysianych. Bo sierpień to czas wysiewu wielu roślin w warzywniku na poplony. Przypominamy, że w tym miesiącu możemy sięgnąć po nasiona między innymi takich gatunków jak rzodkiewki, rzodkiew zimowa, sałata, szpinak, roszponka, rokietta siewna, szczaw, koper, kapusta chińska i kapusta pekińska. To także idealna pora, żeby uprawiać przeróżne rośliny na młode liście, co możemy robić w donicach, większych lub mniejszych. Jeżeli chcemy mieć piękny zielony trawnik, to także w czasie upałów nie możemy zapominać o jego podlewaniu, zwłaszcza jeżeli widzimy przesuszenia w darni i jej żółknięcie. Pamiętajmy też o regularnym koszeniu. W czasie najbardziej gorących dni ustawiamy jednak wysokość koszenia nieco wyżej niż w czasie wiosennego i jesiennego cięcia. Najczęściej zaleca się, aby w czasie słonecznego lata nie skracać źdźbeł bardziej niż na wysokość czterech do pięciu centymetrów. Dotyczy to zarówno tradycyjnych kosiarek, jak i robotów koszących. Zbyt nisko skoszony trawnik jest bardziej narażony na przesychanie. Problemem zarówno na trawniku, jak również na rabatach i w warzywniku może być też żerowanie kretów, które podkopują rośliny i usypują kopce. Żeby je odstraszyć, można przykładowo zastosować gotowy do użycia preparat ekologiczny w formie aerozolu, który jest przeznaczony do odstraszania nie tylko kretów, ale także nornic. Działa on poprzez emisję naturalnych substancji, których krety nie lubią, co sprawia, że zwierzęta te unikają przebywania i żerowania w opryskanych miejscach. Tego typu spray dozuje się w czynne kopce i korytarze kreta czy nornic. Zabieg nim można powtarzać w miarę potrzeb mniej więcej co siedem dni. Na rabatach można podziwiać wiele przepięknie kwitnących roślin, między innymi jeżówki, liliowce, hortensje, malwy, dalie, mieczyki i słoneczniki. Wiele krzewów róż ponawia też kwitnienie. Zadbajmy o podpory dla tych okazów, które tego potrzebują i ogławiajmy przekwitnięte kwiaty czy kwiatostany. Wiele z tych kwiatów nadaje się też do cięcia i układania bukietów. Możemy więc nimi udekorować również wnętrza naszych domów. Nasze mieszkania nie tylko letnią porą, ale też jesienią i zimą mogą zdobić zasuszone kwiatostany hortensji, które już teraz można ścinać w wielu ogrodach. Że są one gotowe do zasuszenia, poznamy po tym, że płatki zielenieją lub nabierają purpury w zależności od gatunku i odmiany. Po ścięciu nie trzeba ich wieszać do góry nogami, jak w przypadku wielu innych kwiatów zbieranych do suszenia, lecz można je od razu wstawić do wazonu bez wody. Można też przygotować z nich przeróżne ciekawe kwiatowe dekoracje.
Nie zapominajmy też o domowych roślinach doniczkowych. Cały czas należy je regularnie podlewać i nawozić, ponieważ to czas ich najsilniejszego wzrostu. Warto też wykorzystać ciepłe i najlepiej pochmurne dni, żeby wynieść je do ogrodu lub na balkon i dokładnie umyć za pomocą ogrodowego zraszacza lub opryskiwacza. Dotyczy to zwłaszcza tych okazów, które cały rok trzymamy w domach. Rośliny, które spędzają lato na zewnątrz, zraszane są przez opady deszczu, więc im dodatkowy prysznic i odświeżenie nie jest już tak potrzebne. Życzymy pięknego, radosnego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie jak zawsze za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.